Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Typowa Polska Wieś. Znajdujemy się na Brzozówce. No i w dniu dzisiejszym działamy sobie z akcją Obornik. Będziemy przygotowywać pola pod zasiewy rzepaku. No, przygotowywać, bardziej rozrzucać na razie obornik i je orać. Jak widzicie, zestaw standardowy, można by rzec ikoniczny, bo powiem Wam, taka typowa polska wieś teraz jest naprawdę. Ogólnie co Wam miałem powiedzieć i co Wam muszę w ogóle powiedzieć, no nasz Nuin stety i niestety prawdopodobnie zostanie już użyty po raz ostatni w tym sezonie, jak i ogólnie. No, z uwagi na to, że z ojczulkiem wywożąc sobie obornik, widzimy, jakie to jest dla nas uciążliwe poniekąd ładować to wszystko właśnie cyklopem. No i tak doszliśmy do wniosku, że cyklop to jednak już jest rzecz, która jest nam no, troszkę przymała, zbędna, więc no, poszliśmy po rozum do głowy, no i doszliśmy do wniosku, że skoro 60 już miała być przygotowana pod tego tura, ma założoną mocniejszą pompę, szerokie laczki z przodu, obciążniki kół z tyłu, no to wypadałoby tego tura w końcu kupić i tutaj wysłaliśmy zapytanie ofertowe do sklepu. Tur do 60 to jest niecałe 5000 zł. No tam z montażem, ze wszystkim, znaczy bardziej z przesyłką, no to będzie tam to wszystko się kręciło w obszarze 5000. Być może uda się tam jakiś fajny rabat jeszcze wyhaczyć, fajnie by było. No to będzie naprawdę, myślę, dobrze. I będziemy mieli tura plus widły do palet, no bo to jest nam jednak potrzebne i myślę, że widły do obornika plus widły do tutaj akurat balotów. To będzie na początek wszystko, a później no to będziemy sobie już kombinować, ewentualnie z zakupem łyżki, albo zamiast wideł do balotów kupimy jakiegoś chwytaka, zobaczymy. Tu jest też problem aktualnie, jeżeli byśmy chcieli robić kiszonkę z traw, no to chciałbym ją sobie owijać, nie? I tutaj by się przydała owijarka, także to jest takie trochę zagmatwane, wam powiem, mimo wszystko, ale no do wyjaśnienia, że tak powiem jeszcze. No, my już akurat ogólnie kończymy sobie rozwozić obornik, bo to jest nasza druga działeczka, na tamtej, gdzie ostatnio Kosiliśmy sobie pszenicę, to już akurat obornik wywiozłem. Teraz zostaje nam ta działeczka. No i będziemy sobie orać, wykonamy sobie tą orkę, oreczkę, orunię. Zaoramy to wszystko, żeby no w kolejnym odcinku, myślę, zająć się siewami. A nie, wróćcie, w kolejnym odcinku będzie prasowanie słomy i zbiór, ogólny zbiór tej słomy niż tak prasowanie. I dopiero w kolejnym odcinku siewy. Co wam powiem, to wam powiem. 27 773 tysiące na moim koncie. Skąd to się wzięło? No to z tego, że właśnie sprzedaliśmy naszą słomę. Dostałem dobrą ofertę za słomę i sprzedałem tą słomę, którą miałem sprasowaną z, że tak powiem, tutaj wcześniejszego razu. Czy ogólnie to było tak, pozostałości z pierwszego, nawet nie był pokos, z pierwszego zbioru słomy, pozostałości które mieliśmy sprasowane, sprzedaliśmy, czyli to, co było na strychu u nas i to, co mieliśmy tutaj zebrane ostatnio, czyli z tego, co wczoraj kosiliśmy, tu też właśnie wszystko sprzedałem. Tam to wyszło coś około 60 balotów. I no jak widzicie, pieniążki się zgadzają, brakuje nam 6000 w tej chwili do tego, aby mieć dobre pieniążki na zakup nowej działeczki, ale już Wam mówię spokojnie, wyrobimy się. Wyrobimy się, moi drodzy, będą pieniążki, będzie wszystko, bo praktycznie 2000 nam wpadnie jutro z naszych krówek, plus tam dodatkowe zarobki, no to jest, wtedy wychodzimy na 28 tysięcy, czyli wychodzi nam 30 tysięcy jutro ogólnie na moim koncie. Będzie brakowało nam tam no, paru tysięcy, to taki lekki kredyt 5 tysięcy sobie zaciągniemy prawdopodobnie, ale jeszcze zobaczymy, bo będę sprzedawał na pewno mój jęczmień. Także tutaj pewnie tak czy siak dodatkowe pieniążki mi wpadną. Myślę, że jak coś, to nawet kiszonkę sobie sprzedamy od razu. Tam parę balotów raptem, może ze 2-3 komuś, żeby po prostu ten hajs się zgadzał, żeby tego kredytu tak nie brać. Chyba nawet jeszcze mam środek chwastobójczy, więc praktycznie nie będę potrzebował w ogóle zaciągać kredytu i to będzie naprawdę u mnie jakaś nowość, bo ja żyję cały czas bez kredytu, co mnie zresztą bardzo cieszy, no nie będę ukrywał. Także dajemy sobie tutaj radę bez brania tego kredytu cholernego i żyjemy cały czas za swoje pieniążki, tak? No choć pewnie niedługo i tak przyjdzie ten okres, czyli w przyszłym roku ten kredyt będzie brany, bo trzeba będzie ten areał powiększyć na pewno, tak czy siak. A jak nie powiększyć areał, no to dokupić sobie maszyny, to tak czy siak tam podejrzewam, że 50 tysięcy trzeba będzie nabrać, może nawet i więcej, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, no wróćmy tutaj sobie i jedziemy dalej ten obornik rozrzucać. No, widzę, że tutaj jeszcze trzeba będzie jeden rozrzutnik przywieźć, także na spokojnie obrócimy sobie i będziemy sobie tutaj orać to pole i tamto po pszenicy. Ale są, tak jak mówiłem, mamy 6 działek, 3 uprawy, po dwie działki każdej uprawy i każdy jest w sumie zadowolony i jest dobrze. Będzie przede wszystkim przewaga ziemniaka, no liczę na rekordowe plony, jak już wspominałem wcześniej, no bo ziemniak to u nas no, wiedzie prym, tak, nie będę ukrywał, że tutaj dobre pieniążki za niego dostajemy, więc myślę, że warto by było go więcej zasadzić. No tym bardziej, że też będę chciał dokupić troszkę sprzętu do produkcji ziemniaka, także tutaj myślę, że w przyszłym roku też będzie wymiana na jesień. Na jesień, ewentualnie jeszcze za 2 lata, na wiosnę wtedy sadzarki, później na jesień kopaczki. Tak, żeby wiecie, tutaj być odpowiednio przygotowanym do profesjonalnego zbioru tego ziemniaczka, no i przerobu. Też, no mówię, z tym ziemniaczkiem trzeba będzie tak podziałać, żeby mieć go w ogóle gdzie schować, no bo jednak no, będzie go sporo. Ja na razie nie widzę czegoś takiego, żebym go musiał sprzedawać, bo to mi się nie podoba. Chyba że no też tam są jakieś plany z ojczulkiem, żeby to nasze gospodarstwo, co było odbudowywane na szybko, żeby to oburzyć, postawić wszystko na nowo, już tak profesjonalnie, odpowiednio, bo i tak trzeba powiększyć ogólnie stado krów, bo jest to fajna gałąź, dość dochodowa. No a żeby powiększyć hodowlę krów, no to trzeba by było mieć większą oborę, ewentualnie jakąś tutaj kupić, wydzierżawić. No mi to się za bardzo nie podoba coś tam jeszcze dzierżawić, więc będziemy musieli tą naszą starą, która jest za mała i w ogóle nie przystosowana jakoś tak dobrze do hodowli, zburzyć, a w jej miejsce na jej fundamentach, a może nawet i na jej ścianach postawić nową. Tak, postawić nową oborę, taką przede wszystkim myślę nowoczesną, która pomieści więcej krów. Również przydałyby się nowe garaże, więc pewnie te stare ceglane no, zostaną zburzone i też w ich miejsce za jakiś tam czas powstanie coś nowego. Czyli jednym słowem mielibyśmy troszkę czasu bez w ogóle garaży. Co zrobić? Będzie taki okres, że po prostu nie będzie gdzie postawić ciągników, ani gdzie będzie, nawet nie będzie gdzie pochować maszyn czy czegokolwiek. No życie, no będzie trzeba po prostu przeżyć jakiś taki krótki okres, ale postawimy bynajmniej coś porządnego, coś co, że tak powiem, będzie u nas pełniło zadanie i porządnego magazynu, jak i porządnego garażu. No bo aktualnie czy to 60, czy Władek, no nawet dziesiątka, czy tam w sumie czwórka się mieszczą. Ale powiedzmy kupimy jakiś większy traktor, już jest problem. Tak samo z paszowozem. Trzeba będzie po prostu, teraz kupujemy mniejszy paszowóz, żeby to się w ogóle pomieściło nam, tak? Ale plany są, aby kupić porządny paszowóz też już z biegiem czasu i tutaj karmić te moje krówki już większym paszowozem, który aktualnie się po prostu nijak nie mieści do naszych krów, nawet no nie mają porządnego koryta, więc tu jest po prostu pomysł, aby po prostu tą naszą oborę starą zburzyć, postawić nową, później ten garaż, stodołę, tam z tyłu wiatę też zburzyć, postawić jakiś większy garaż. Też jest myśl magazynu na ziemniaka, ale to jest w ogóle już taka, no nie będę ukrywał, myśl bardziej fikcyjna ten magazyn, bo to jest kupa forsy na to, też kupa miejsca i nasza produkcja, że tak powiem, ziemniaka jest zbyt mała, aby sobie pozwolić na takie magazyny, więc po prostu wybudujemy uniwersalną halę, w której po prostu będą stałe taśmociągi, prawdopodobnie już będą one wypożyczane i tymi taśmociągami będziemy wszystko ładować, no bo nie wyobrażam sobie, by było inaczej. Jeżeli tutaj te ziemniaczki u nas będą tak profesjonalnie, że tak powiem, hodowane i hodowane, profesjonalnie będą tutaj obrabiane i zbierane, kontraktowane, także no tutaj trzeba po prostu mieć porządną halę, a to, co mamy teraz, ta ziemianka, no to też pójdzie do zburzenia, nie będę ukrywał. Też pewnie kur nie będziemy mieli cały czas, tylko za jakiś czas się z nimi pożegnamy, ale to jeszcze wiecie, no zobaczymy, jak tutaj czas, co czas w ogóle pokaże, jak to tutaj wszystko będzie wyglądało. No i tyle w sumie, no co mogę wam powiedzieć. Jakieś tam plany są, oczywiście będziemy pomału je realizować. Jak będą pieniążki, no to zrobimy, tak? Też tam są jakieś plany, aby tutaj z probu nie kupować nowego ciągnika, kupić używkę, a pieniądze z probu właśnie mogę Mogę przeznaczyć, że tak powiem, na budowę nowej obory, również magazynu. Także tutaj byśmy jakoś to wszystko połączyli, byłby to jakiś tam wkład prowów w to wszystko. No i ja bym musiał jakiś tam kredycik nieduży, czy większy bądź mniejszy zaciągnąć. No ale mielibyśmy no profesjonalnie tutaj wszystko ogarnięte, więc takie są plany. Co z tego wyjdzie, no to zobaczymy, tak. Też nie mogę, że tak powiem, tutaj już mówić z góry i z góry zakładać, że powstaną nowe magazyny, nowa obora, bo w zwyczajnym świecie nie wiem, czy tak będzie. Jak się tak stanie, no to na pewno będziecie o tym wiedzieli, na pewno będzie to budowa pomału ruszała. No na razie jest co jest. Musimy przede wszystkim obkupić się w porządne maszyny, które są nam potrzebne tutaj do gospodarzenia, tak, do działania na tym gospodarstwie. Jak będzie wszystko ogarnięte, no to wtedy na sam koniec będziemy powiększać budynki inwentarskie, magazyny, ale to wszystko, jak mówię, z czasem. Dobra, sobie 60 zgasimy. Władka, a Władek już nawet jest zgaszony, to dobrze. Tak, mamy podpięty ogólnie gruber pod naszą czwórkę. Ja dzisiaj jeszcze gruberowałem, więc ja go sobie tutaj zostawię. Tyle, że no właśnie, odepniemy. Spakujemy się do naszej czwóreczki i polecimy orać. Ogólnie jest ciepło, więc sobie drzwi możemy otworzyć. Nawet tych agregatów nie przestawiałem, bynajmniej tego jednego, bo nie było kiedy. Myślę, że dopiero go gdzieś tam przestawię, jak go podczepię pod ciągnik i pod siewnik, a do tego momentu jeszcze trochę. Też właśnie brony mieliśmy odebrać, bo były powiększane przez znajomego. Więc trzeba będzie je w międzyczasie tutaj odebrać. Teraz będą to brony piątki, idealne takie pod naszą czwóreczkę. Dobra, pług jest rozłożony. To już z takim jedźmy sobie. No i będziemy działać z tą orką, oreczką, morunią. Aha, w ogóle pług był opuszczony, okej. Tego nie zauważyłem. No, tego rzepaku w tym roku no na pewno będzie więcej jak w zeszłym. Poniekąd to mnie bardzo cieszy, że tak będzie. Bo powiem wam, no wychodzi na to, że jest to dobra uprawa, dość dochodowa, więc myślę, że warto jest poświęcić się temu ziemniaczkowi.
Ziemniaczkowi, temu rzepakowi. Zwłaszcza, że jest to jakiś płodozmian, to nie są tylko i wyłącznie zboża, pszenica, jęczmień, owies. Wow, co tu się stanęło? Nie jest to non-stop pszenica, jęczmień, owies, tylko no, jest to kolejna uprawa, tak? Tak samo mamy ziemniaka, co też coś tam niecoś przełamuje nam tę naszą uprawę. No ale ziemniaka to miałem tylko i wyłącznie ja, ojciec tego nie miał. No, także teraz to będzie nowość na gospodarstwie już niebawem. Na tych ziemiach, które tutaj akurat mieliśmy po ojczulku, czy które dostaniemy po ojczulku. To będzie nowość, także no zawsze to mówię, będzie coś nowego na tej ziemi i mam nadzieję, że płody rolne też będą lepsze. Tu ogólnie będziemy musieli sobie tak to zaorać. Tutaj akurat to na samym końcu będziemy orać, no bo ja z tym nic innego nie zrobię, tylko tak mogę sobie tutaj dać radę. Bo później to by tutaj taki dziwny łuk, że tak powiem, wychodził, a to nie o to w tym chodzi, żeby mieć później problemy z oraniem. To się na spokojnie naprostuje, będzie dobrze, będzie pan zadowolony. No też tak z ojczulkiem myśleliśmy, że w sumie no jak nas nie stać będzie na kupno ciągnika z progu, bo wolelibyśmy wtedy postawić sobie tą właśnie oborę wspomnianą, te magazyny, no to powstał pomysł, żeby zakupić sobie tutaj na to gospodarstwo Ursusa szóstkę turbo, jakąś tam, nie wiem, 1614, 1634, ewentualnie ZTS-a jakiegoś, wiecie, coś tego typu ściągników już sześciocylindrowych, które no, służyły głównie do siewu, do uprawy. Nasza czwórka ewentualnie albo by została na gospodarstwie, albo by została sprzedana, bądź służyłaby do jakichś tam mniejszych prac. No tak, takie są plany, nie? A co z tego wyniknie, no to zobaczymy. O, powiem wam, piękna jest ta inside kamera w ciągniku. Fajnie się tym operuje, naprawdę powiem wam tak szczerze, fajna robota, fajnie tę robotę robi. Szkoda, że mamy pług zagonowy, a nie obrotowy, to by było jeszcze lepiej, ale spokojnie, na pewno się takiego pługa zagonowego dorobimy. No i będziemy mieli tutaj niebawem jakiś nowszy pług, ale na razie działamy sobie z tym PKX-em, to też nie jest zła maszyna, a powiem więcej, nawet mi się podoba. Choć oram nim dopiero pierwszy raz. No to powiem wam, że naprawdę jest fajnie. Jak widzicie, ładnie sobie nawracamy, wszystko fajnie, pięknie. Jakbym chciał, to sobie hydraulicznie kołem reguluję. Dojeżdżam, odjeżdżam. Kurde, prawie jak Lemkenem, nie?
No, także powiem wam, robota idzie. Zaoramy to, no to wtedy te żniwa dokończymy, zbierzemy tutaj to wszystko, podsumujemy troszkę to, co tutaj, że tak powiem, zebraliśmy, chociaż tam podsumowania za bardzo nie mam jakiego robić. Aktualnie mamy tam 2,5 tony rzepaku naszego i łot cała filozofia, więcej tego na razie nie ma. Jak będzie więcej, to wtedy pogadamy, no ale na razie no to mówię, nie jest to jakiś tam super wynik. No ale zawsze jest to coś, zawsze jakiś to zarobek jest. No też jak mówię, sporo zarobku mamy z takich dodatkowych możliwości, czyli tutaj akurat no siano nie sprzedajemy, ale sprzedajemy sobie kiszonkę, sprzedajemy słomę, mamy kury, mamy miód, mamy warzywa, także to jest też fajny zarobek. No i myślę, że byki niebawem tutaj będą już u nas wiodły prym i będziemy je pomału sprzedawać, no bo te pieniążki będą potrzebne, więc trzeba będzie tutaj sprzedawać jedne, kupować drugie i głównie to też zobaczymy, co z tymi bykami będzie, bo są pomysły, aby tam właśnie, gdzie te byki mamy, postawić niebawem wiatę i mieć krowy. Tak, dobrze słyszycie, mieć krowy, także zobaczymy, co z tego wyniknie. Fajnie by było taką wiatę postawić. Ja tutaj nawet Wam pokażę, o jaką wiatę mi chodzi. Bardzo fajna, uważam, że jak najbardziej tam pasuje, za 36 tysięcy na 45 krów. Tak, taką wiatę by można było tam niebawem postawić, ale jeszcze zobaczymy, jak to tutaj będzie wszystko to wyglądało. Może się jeszcze rozmyślę, znając mnie, choć wątpię, szczerze mówiąc, tam moglibyśmy na pewno sobie postawić coś takiego i fajnie by było. No ale na razie musimy i tak trzymać się za portfel w przyszłym sezonie, bo tutaj młody rolnik, nowe nabytki, trzeba wymienić tutaj sprzęt zielonkarski od razu. No i powiem wam, no będzie się działo. Będzie się działo naprawdę. No ale powiem wam tak szczerze, no cały czas idziemy do przodu, żyjemy jakoś bez tego kredytu, więc może i w przyszłym sezonie udałoby się wszystko bez tego kredytu ogarnąć cholernego. No zobaczymy, chociaż no nie, tutaj ten młody rolnik no nie ma szans, żeby go bez kredytu ogarnąć. Trzeba będzie nabrać troszkę, ale myślę, że nie więcej jak 100 tysięcy w przyszłym roku. Bo powiem wam tak szczerze, no przyjdą fajne maszyny, no te maszyny Nie ukrywając, no swoje kosztują, ale na pewno robotę u nas zrobią, na pewno będziemy z nich zadowoleni i przede wszystkim no, ułatwią nam pracę, tak? A jeszcze jak hodowla nam się zwiększy, to już wtedy całkiem będą na wagę złota te maszyny, także uważam, że jak najbardziej fajnie byłoby ten sprzęt wironkarski teraz kupić z tego młodego rolnika i tam z jakichś innych pozostałych środków wymienić go teraz, bo później to już może być różnie, będzie trzeba może kupować nowe maszyny uprawowe, jak już te maszyny uprawowe to i tak cały czas trzeba kupować, ale to już tam swoją drogą. Też powiem wam, myślałem, żeby nie uprawiać tego zaoranego, tylko wjeżdżać w to tak już typowo zestawem uprawowo-siewnym, ale pomyślałem sobie, nie, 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 tak nie może być. Musimy wjechać bronami, lekko tutaj te większe bryły porozciągać, przerwać jakby parowanie i w to będziemy po prostu wjeżdżać sobie zestawem uprawowo-siewnym i siać rzepaczek, a później zboże. No i tak samo powiedzmy tutaj będzie z ziemniaczkiem, zaorane, będzie tam to wszystko uprawiane. Nie mamy brony wirnikowej, ale można powiedzieć, mamy jakby ala kultywator, którym jest właśnie ten nasz nowy agregat uprawowo-siewny, więc tym agregatem będziemy w takie zaorane wjeżdżać i to będziemy tam sobie elegancko, myślę, uprawiać. Też ziemia będzie dobrze przygotowana pod ziemniaczki. Ewentualnie jak się mylę, to będziemy sobie przejeżdżać dwa razy albo wynajmować na ten jeden dzień, w sumie te kilka godzin bronę wirnikową, jakiś tam agregat aktywny, chociaż wątpię, żeby była taka potrzeba, myślę, że sobie na spokojnie damy radę z tym naszym agregacikiem uprawowo-siewnym. No i w sumie co, do końca odcinka sobie wszystko zaoram, także fajnie, pięknie, aż nie powiem co tam pięknie. Pogoda ładna, także tam nawet by można było już dzisiaj siać, ale są za szybkie terminy. Ale na spokojnie, trzeba się przygotować do kolejnych zbiorów, już do takich ostatnich. Mam nadzieję, że bizon naprawdę tutaj przerobi ten sezon bez awarii. To naprawdę będzie też złoty kombajn, jak dla mnie. I dobra, tutaj akurat wyszło tak, że będziemy musieli ten mały kawałek teraz sobie zaorać. Więc tutaj no będziemy sobie tak trochę może śmiesznie jeździć. Ale szczerze nawet nie wiem sam jak to zaorać. Tak wam powiem, więc oram tak jak to mi się widzi. O, tutaj do Stacha na łąkę będziemy dojeżdżać, on tam się na pewno nie wkurzy. I tak nie wiem czemu on tego w tym roku nie kosi, ale jego problem, najwyżej to od niego kupimy. Oczywiście chodzi o trawę, ale znowu żebym miał to zwozić moimi maszynami, to tak troszkę średnio bym powiedział.
A już na razie na testy nic nie dostanę. Chłopaki mi powiedzieli, teraz to już się musisz zastanowić, co ty chcesz kupić. No jeżeli chodzi oczywiście o sprzęt zielonkarski, czy tam prasę w sumie i paszowóz, no to już mam pewniaka. Używki sprzętu zielonkarskiego, bo tylko o takich sprzętach w tej chwili mówimy, również mam mniej więcej wybrane. Tylko jest jeszcze kwestia tutaj akurat zakupu ciągnika, ale to jest, mówię, kwestia sporna, no bo cały czas myślimy nad tym, czy w ogóle na razie nam się taki traktor opłaca na to nasze gospodarstwo kupywać. No prawdopodobnie, że go nie kupimy, ewentualnie kupimy jakąś używkę, ale to mówię, czas pokaże. W sumie to już tutaj będziemy sobie cofać, co jest też lipne w PKX-ie. Ogólnie w pługach ciąganych może jest słabo z cofaniem tymi maszynami, ale myślę, że i tak za jakiś czas dokupimy sobie jeszcze jeden płużek obrotowy, będziemy orać sobie dwa ciągniki, a to oczywiście w chwili, kiedy byśmy mieli tutaj w naszym gospodarstwie jeszcze jeden traktor, no bo nie będę ukrywał, coś tam koło tych 130 turek koni by się w przyszłości przydało, zwłaszcza jeżeli nasze działki będą już połączone, no nie? Ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie. A czekaj, to bo trochę źle najechałem. Cofniemy. O, elegancko. Tutaj sobie odkroimy od miedzy i od poprzeczniaków i będzie dobrze. Jak to wygląda? No pięknie to wygląda, wam powiem. Piękną robotę ten pług robi. O, tutaj sobie teraz cofniemy. Elegancko tego. Lecimy dalej. No i powiem wam co, na odcinku obornik rozwieziony, no fakt faktem nie wszystko rozwoziliśmy, jedno pole praktycznie zaoraliśmy, także ja kolejne pole sobie zaoram już poza odcinkiem, też pewnie dokończę tu pole orać również poza odcinkiem i w kolejnym odcineczku, jak mówiłem, zbiory słomy, też zobaczymy, co z tą słomą się stanie, chociaż tutaj za dużego wyboru nie ma, bo albo ją zostawię sobie dla moich krów, albo ją zostawię dla moich krów. Już teraz sprzedawać nie mogę, bo bym nie miał słomy na zimę, także tutaj już jest taka lipa, że słoma zostaje, ale uwaga, uwaga, zimą być może ją sprzedamy, ewentualnie taką wczesną bądź późną wiosną. To wszystko zależy od tego, czy będziemy mieli jej wystarczające ilości, czy też nie. Fakt faktem, w zeszłym sezonie mieliśmy mniej tych krów, teraz mamy więcej, więc tutaj też muszę o tym pamiętać, no, że te krowy potrzebują więcej, tak? I tutaj tej paszy, jak i słomy na pewno też w tym sezonie pójdzie więcej. Także o tym na pewno nie zapominam. No i cóż, z Wami się żegnam. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, wbijajcie na moje pozostałe odcinki. Dziękuję Wam za oglądanie, za 520 subów, jesteście wielcy. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się, na razie, cześć.